Tomasz Słodki, witam Państwa bardzo serdecznie. Dominika Mazurek, właścicielka marki Liderzy Biznesu oraz właścicielka i producentka domów modułowych i mobilnych. Witam serdecznie.
Cześć, tak.
Ostatnio sobie tak pomyślałem, bo dużo podróżuję po świecie, jakbym miał taki dom na kółkach, że mógłbym się przemieszczać z miejsca w miejsce, to byłoby fajnie. Od razu mi się to z kamperami kojarzy, ale to nie o to chodzi.
Mhm. To nie do końca o to chodzi. E, Kampery są wygodniejsze do przejazdów, tak? Jeżeli cały czas chcesz się poruszać, to jak najbardziej kamper jest wygodniejszy. Natomiast w domach mobilnych chodzi trochę o coś innego. E, Generalnie jest to też w świetle przepisów pojazd, więc jak najbardziej przemieszczanie się jest możliwe tym. Jesteśmy normalnie pojazdem e, na przyczepie. Pojazdem, pojazd jest homologowany, homologowany, posiadamy rejestrację, posiadamy O C, także normalnie możemy poruszać się po drogach. Podpinamy pod samochód osobowy, możemy jeździć z miejsca A do B. Natomiast część naszych klientów stosuje to, myślę, w zupełnie innym celu. Chodzi przede wszystkim o działki, na których nie możemy nic postawić. Czyli nie możemy mieć nawet domku na zgłoszenie, tak zwanego do trzydziestu pięciu metrów kwadratowych.
Który nie musi mieć żadnego pozwolenia na zbudowanie, tak?
Dokładnie, dokładnie, bo na działkach budowlanych możemy postawiać, postawić wszystkie domy mieszkalne, ale i tak je musimy zgłosić, tak? Więc potrzebujemy gdzieś mieć warunki zabudowy lub plan zagospodarowania musi nam umożliwiać to, że postawimy jakiś malutki domek, który będzie służył albo jako letniskowy domek, albo całoroczny. Z tym, że no, działka musi spełniać te, te warunki. Natomiast część klientów, którzy mają działki leśne, rolne, działki, które są objęte na przykład Natura dwa tysiące, krajobrazowe, piękne działki, ale zostają totalnie niewykorzystane. No i tutaj pojawiło się rozwiązanie na ten problem, czyli nasze domki mobilne, które w świetle przepisów są pojazdem, a nie budową.
No ale taki domek co, ma koła? Jak go postawimy, to będą te koła widoczne?
Tak, tak.
Czy jakoś, nie wiem, są jakieś do zamaskowania tych kół? Jak to wygląda?
Można to zabudować tarasem jak najbardziej, niemniej jednak te koła zostają na stałe, czyli pełnią funkcję taką, że jeżeli przyjdzie ktokolwiek i powie dokładnie.
Kontrol na przykład, tak? Dzień dobry, tutaj nie wolno budować domu, ale proszę pana, proszę pani, my tutaj mamy samochód, to jest po prostu auto.
Tak. Dokładnie, to jest przyczepa. My zmieniamy przeznaczenie, więc zmieniamy przeznaczenie na przyczepę kempingową. W związku z tym w każdym miejscu, gdzie może stanąć przyczepa kempingowa, możemy postawić nasz domek.
Ile to jest metrów?
To jest od piętnastu do trzydziestu metrów kwadratowych. Takie przyczepy są po długości od sześciu do ośmiu przecinek cztery metra kwadrat-, długości, natomiast szerokość jest zawsze dwa i pół ze względu na przepisy ruchu drogowego. W związku z czym z antresolami jesteśmy w stanie osiągnąć powierzchnię po podłogach do trzydziestu metrów kwadratowych.
Z antresolami?
Tak.
Czyli co, te y, samochody są wysokie, tak?
Sypialnie. To jest, samochód jest przed naszą przyczepą. Nasza przyczepa posiada dyszel, który podpinamy po prostu pod samochód, a ten domek może sobie stanąć, możemy odpiąć samochód i ten domek sobie stoi. Ma podpory, więc jest, stoi na stałe na podporach, ale te kółka zostają jak najbardziej. Także jeżeli przyjdzie jakaś kontrola, czy sąsiad stwierdzi, że no, ten domek stoi tam za długo i mu się to nie podoba, bo w świetle przepisów mamy te sto osiemdziesiąt dni, gdzie może coś zostać zakwalifikowane jako zbudowane na stałe, No ale co za problem, po prostu podpiąć, przestawić taki domek mobilny.
O dwa metry.
Dokładnie. <laughs>
<laughs> I znowu mamy te kolejne dni, tak?
Tak, dokładnie.
A jeśli chodzi o media, czyli prąd, no i łazienka, woda, łazienka,
Mhm. Tak, to mamy dwie możliwości. Jeżeli klienci mają takie działki, gdzie mają już media, to po prostu wpinamy wodę, wpinamy kanalizację normalnie rurą kanalizacyjną, podpinamy prąd tak jak wtyczką kamperową, no i mamy temat załatwiony. Jeżeli nie mamy dostępu do mediów, no to jest drugie rozwiązanie, budujemy taką niezależną wersję. Czyli e, mamy zbiornik na wodę czystą, brudną, toaletę kompostującą lub spalającą. No i jeżeli chodzi o prąd, jest opcja albo agregat, albo fotowoltaika.
spalającą toaletę?
Tak.
To co, że kupa się pali?
<laughs>
<laughs> O co chodzi?
Tak, to znaczy, że wszystko pod wpływem temperatury jest spalane, to potrzebuje tylko dostępu właśnie do prądu e, i wysypujemy raz na dwa trzy tygodnie po prostu popiół.
Wow, to w ogóle nie słyszałem nigdy o takich rozwiązaniach. A co z ekologią?
No generalnie to jest naturalne wszystko, tak? Więc to, co się wsypuje, no to jest, to jest naturalny nawóz tak naprawdę. Natomiast jeżeli chodzi o zbiorniki, które mamy, no to mamy zbiornik na wodę brudną, więc musimy to wylać w odpowiednim do tego przeznaczonym miejscu. Też zależy, czy używamy tylko wodę do umycia rąk i to jest woda czysta, czy używamy jakiejś chemii do tego, nie?
A prysznic możemy mieć w takim, tak?
Jak najbardziej. Budujemy normalną łazienkę z prysznicem, z umywalką, no i właśnie z tą toaletą, w zależności od tego, czy to jest kompostująca, czy spalająca. Kuchnia, salon, e, sypialnia, antresola.
I wannę też można?
Jeżeli ktoś się bardzo uprze, nie ma problemu.
Bo ja to uwielbiam w wannie leżeć i jak nie ma wanny, to...
<laughs> Możemy dla Ciebie zrobić projekt indywidualny.
A, super. I czy te domy w środku, mobilne na kółkach, wyglądają jak samochody, jak przyczepy, czy to jest pięknie po prostu wykończone i naprawdę wygląda to jak dom?
<laughs> Nie. Tak, pięknie wykończone, wysokiej jakości materiały, wygląda jak dom, budujemy normalne kuchnie. Ostatni projekt, który robiliśmy z blatem kompaktowym, czyli taki konglomerat, który był na górze położony, fronty z normalnej kuchni w wysokim standardzie, może nie będę podawała producenta, ale wysokiej klasy materiały, wszystkie meble w środku projektowane i robione na wymiar, indywidualne. Piękne okna panoramiczne, które też mogą pokazać nam to właśnie piękne widowiskowe działki typu jeziora, góry, więc możliwości są naprawdę ogromne.
I powiedziałaś, ile maksymalnie metrów może mieć takie?
Do trzydziestu metrów po podłodze, jak liczymy.
trzydzieści metrów, czyli yy, taka kawalerka tak naprawdę.
Dokładnie i w cenie kawalerki też.
Bo tak kawalerki to zazwyczaj mają tak dwadzieścia do dwudziestu pięciu metrów, może do trzydziestu, czyli to wcale nie jest taka mała powierzchnia, w której prawie nie będziemy mieli możliwości ruchu.
<laughs> Tak. No nie, i absolutnie mogę zapewnić, że przez to, że jest to małe pomieszczenie, ale dobrze zaprojektowane, jest naprawdę ergonomiczne, przestrzenne I powiem szczerze, że chyba nie skłamię, jak powiem, sto procent osób, które wchodzi realnie do tego domku, mówi: ojej, to jest większe niż na zdjęciach i niż nam się wydawało. Więc naprawdę komfort życia w tym jest naprawdę bardzo, bardzo dobry.
A jak chcemy się przemieścić, to musimy mieć jakiś duży samochód, czy pod osobówkę możemy podpiąć taką?
Możemy pod osobówkę, tylko że osobówka na haku musi mieć przeznaczenie D M C wbite do trzy i pół tony, czyli dopuszczalna masa całkowita na haku musi być wbita do trzy i pół tony i jak najbardziej te większe suwy, pick-upy, busy, e, już spełniają te wymagania i mogą przewozić taki domek.
Czy jeśli chciałbym więcej metrów, to sobie mogę dwa takie, yy, yy, przycze- dwie takie przyczepy postawić obok siebie?
Jak najbardziej.
A mogę jakoś połączyć?
Możemy zrobić taki, to jest wtedy projekt indywidualny, ale jak najbardziej. No powiem tak, no jesteśmy producentem, jesteśmy fabryką, dziewięćdziesiąt procent projektów robimy i tak indywidualnie, bo każdy klient chce mieć gdzieś tam dopieszczone te swoje wnętrza. E, robimy te domki też pod klucz, także z wszystkimi meblami, ze wszystkim może klient, e, zamówić. Tak naprawdę wchodzi tylko z walizką i może mieszkać. E, to też fajne jest rozwiązanie na tematy inwestycyjne, właśnie tak jak mówisz, więcej tego zbudować, wynajmować. E, robimy teraz taki projekt pod, w Mszczonowie, pod Santago, e, gdzie będziemy wynajmować w najmie krótkoterminowym, też szukamy tam inwestorów. E, jest to fajne rozwiązanie, bo naprawdę to jest dom w cenie kawalerki, który jeszcze można wynajmować na wysokim R O I.
Kawalerki w cenach warszawskich?
Nie, <laughs> absolutnie nie.
No, <laughs> nie, bo tutaj to już pół miliona teraz kawalerka kosztuje.
No to nie. To spokojnie dwie, trzy sztuki jesteś w stanie kupić.
Ile, ile powinniśmy mieć na zakup takiego, takiego, takiej przyczepy?
<laughs> Powiem tak, startujemy od stu dwudziestu tysięcy netto w górę, lecimy w zależności od poziomu wykończenia i wielkości domu.
Wow. Rozważę w takim razie. To ciekawe. A y, czy w mieście też sobie możemy postawić taką przyczepę?
Jak najbardziej. No wystarczy kawałek gruntu, tak naprawdę nie musimy być właścicielem tego gruntu. E, możemy go dzierżawić, dokładnie.
To możemy wynająć sobie. A, ciekawe.
Wynająć, wydzierżawić kawałek, jak najbardziej.
Ja myślę, że to, to jest też dobra opcja dla takich ludzi, którzy lubią zmiany, bo na przykład y, jeśli potrzebują być w Warszawie, to sobie wynajmują jakieś nieduży, nieduże miejsce y, na przykład pod tą przyczepę, ale jak chcą sobie pojechać na Mazury i mieć piękny widok, to mogą się przetransportować i sobie gdzieś tam wynająć.
Mhm. Dokładnie, jakieś pola kempingowe.
Niesamowite. Jeszcze w ogóle nie słyszałem o takiej opcji, więc zapraszamy. Dominika Mazurek, gdyby ktoś z Państwa chciał dowiedzieć się więcej i otrzymać ofertę, to jak skontaktować się możemy?
E, jak najbardziej, firma nazywa się Move House, mieścimy się w Zabrzu, także serdecznie zapraszamy do obserwowania naszej strony i mediów społecznościowych.
Właścicielka marki Liderzy Biznesu i właścicielka i producentka domów modułowych i mobilnych Dominika Mazurek była moją Państwa gościnią. Dziękuję za rozmowę.
Dzięki za dzisiaj.
Tomasz Słodki i do usłyszenia, do zobaczenia.
Cześć.